Pobiedziska to bardzo ładne miasto, klimatyczne, stworzone również do zwiedzania, do wypoczynku. Wokół są bardzo duże jeziora, bardzo ładne te jeziora, można się w nich kąpać. Są również lasy, w których można pospacerować, można aktywnie spędzić czas również na rowerze, na trasach nordic walkingowych. Jeziora to Brzostek na przykład, Piezdruchowo, to takie bardzo klimatyczne jeziora położone w lesie. W mieście znajduje się również kościół farny na rynku. Jest to bardzo ładnie położony kościół na wzgórzu. Znajduje się tutaj również skansen miniatur. Jest oddalony wprawdzie o jakieś dwa kilometry od miasta, ale można w nim zobaczyć w miniaturze również różne zabytki Wielkopolski. Jest także, są tutaj także bardzo mili, sympatyczni ludzie, uśmiechnięci, radośni, szczęśliwi. Przez to, że to miasto jest tak małe i tak bardzo klimatyczne, wydaje mi się, że bardzo, bardzo dobrze się w nim żyje. Szkoła, przedszkole, a także różne inne miejsca powodują, że czujesz się tutaj jak w małej rodzinie.